Przechodzimy do punktu 9 dzisiejszych obrad. Interpelacje i zapytania. Przypominam o formie pisemnej składania pytań i wniosków. Proszę bardzo. Proszę bardzo, pan radny Marszał.
Panie Przewodniczący, Szanowni Zebrani, ja chciałbym tylko dwoma zdaniami nawiązać do sprawy, którą poruszył Pan Skarbnik, mianowicie unieważnienia przetargu związanego ze zmianą technologii wykonania dróg. Szkoda, że trzeba było tylu lat i wydania paru milionów pożyczonych złotych na drogi stosunkowo kiepskiej jakości, gdzie niedługo trzeba będzie znowu szukać pieniędzy na remont tych dróg. Natomiast mam pytanie. Proszę o wyjaśnienie, w jaki sposób pani dyrektor Zespołu Szkół w Lutyni w ciągu 3 lat zwiększyła swoje dochody około 30%. Jak to jest możliwe?
Dziękuję.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, chciałbym jedną rzecz powiedzieć, że Panie Radny, ja oczekuję, że Pan mi konkretnie wyjaśni, na jakiej podstawie Pan twierdzi, że powierzchniowe utrwalenie dróg jest złą technologią i proszę mi powiedzieć, które drogi powierzchniowe utrwalenie, co ponad 20 km zrobiliśmy, są złe i jakim kosztem. Łatwo rzucać oskarżenia. A proszę Państwa, ja jestem, wracając do zasadniczego pytania, chciałbym powiedzieć, tu widzę, że są dwie osoby i następuje atak na panią dyrektor szkoły w Lutyni. Ja jestem jako wójt, daję wynagrodzenie dyrektorom szkół. Nie patrzyłem, czy pani dyrektor ma 30% więcej, czy nie więcej i oceniam po pracy, jaką wykonują dyrektorzy szkół i cenię każdą dyrektorkę, czy zarówno panią Miciak, panią Rybacką, jak i panią z Pisarzowic na wysokim poziomie wykonują należycie swoje obowiązki. I wynagrodzenie, tu myślę, że panu radnemu przedstawi dokładnie pani sekretarz, bo pani sekretarz teraz panią Mazurkiewicz zastępuje na stanowisku dyrektora Samorządowego Zespołu Oświaty, co składa się na wynagrodzenie. Jeżeli ktoś ma status tego pracownika mianowanego, to automatycznie mu pewne rzeczy do pensji wchodzą. Nie twierdzę, że powiem tak, za pracę ludziom trzeba płacić. I bardzo mi przykro, że polityka i kampania wyborcza i konflikty wewnętrzne lutyńskie są poruszane tutaj na sesji Rady i następuje atak na dobrą pracę pani dyrektor Rybackiej. Dziękuję.
Dziękuję, proszę bardzo.
Odnośnie dróg, to sam pan skarbnik przedstawił, że pan odstąpił od przetargu ze względu na kłopoty z jakością wykonywanych dróg. Natomiast na potwierdzenie tego faktycznie tutaj pan skarbnik miał rację. Proszę się przejechać drogą za Wojnowicami. Ona już się nadaje do remontu, a raptem niedawno była robiona. Natomiast jeżeli chodzi o pensję, to należy się to raczej dokładne rozliczenie, dlaczego, co i jak, to nie jest pański prywatny folwark, więc chyba mam prawo się zapytać, co wchodzi w skład, dlaczego aż taka duża podwyżka uposażenia. Kolejna sprawa, no, nie wiem, czy to prawda, no ale jeżeli nieprawda, to powinien pan w takim układzie pozwać Gazetę Średzką, jeżeli umieściła nieprawdę. No w każdym razie było tam w artykule ujęte, że pani dyrektor przyjęła część obowiązków, które do tej pory pełnił sołtys obecny tutaj Lutyni, za które on nie pobierał uposażenia, natomiast no, pani dyrektor została doceniona dosyć dużymi dochodami. Także wydaje mi się, że mam prawo zapytać, bo przy tego typu już skali dochodów to już naprawdę już jest raczej poważna sprawa.
Panie radny, pan chyba nie wie, która droga jest gminna, która droga jest powiatowa. Pan jako złą pracę urzędu wskazuje drogę, którą wykonał powiat. I proszę nie mieszać drogi gminnej. Pan ciągle powtarzał uporczywie, że droga do Łąkoszyc jest drogą gminną, to jest drogą powiatową. Droga od Mrozowa, którą robiliśmy w Mrozowie, przez Wojnowice do Wilkostowa i Wilkostowie jest drogą powiatową. To każdy radny, będąc 4 lata radnym, powinien podstawową rzecz wiedzieć i jeżeli chce się atakować wójta gminy Miękinia o technologię i która firma gdzie wykonywała, jeżeli nie mam gwarancji, że dobra firma wykonuje, to muszę tak zrobić, żeby partacze nie robili tej drogi. Gazeta Średzka nie jest dla mnie opinią co do wynagrodzenia pani dyrektor, czy powtarzam, nie bawię się w politykę. Wyjaśnimy Państwu, na jakie składniki wpływają na wynagrodzenie pani dyrektor. Co do przyjęcia pewnych obowiązków, jeżeli świetlica wiejska w Lutyni jest sala sportowa i szkoła jest, czy dyrektor nie ma odpowiadać za porządek? Jeżeli park jest parkiem wiejskim i dzieci korzystają z tego parku, to nie mają robić porządku szkoła w tym zakresie? Proszę Państwa, nikt nikomu, sołectwo według statutu ma takie, nie inne zadania i nikt nikomu nie zabrał kompetencji, a podszywanie się pod zadania, które na przykład gmina zrobiła na ulicy Pionierów, że to czyjaś zasługa, proszę Państwa, jest w budżecie, zrobione i tu jest zasługa, inicjatywa pani Ani Babik i pana Bronka Ryby, że pewne działania są podejmowane i robione. Jeżeli ktoś patrzy na życie politycznie, nie patrzy gospodarczo, to nie będziemy rozmawiać. Dla mnie liczy się konkretne rozwiązywanie problemów, a nie polityka i szukanie na kogoś haka.
Dziękuję. Proszę bardzo, pan Marczak.
Czy gmina partycypowała w remoncie drogi w Zabłonowicach?
Odpowiemy pisemnie, bo o ile wiem, była praca chyba Zakładu Usług Komunalnych, coś tam, ale to będziemy musieli spojrzeć do budżetu i w ten czas odpowiem. Bo na dzień dzisiejszy finansowo nie tylko sprzętowo Zakład Usług Komunalnych coś tam robił.
Finansowo nie było
Gmina nie w imieniu nie. My, jeżeli pomagamy powiatowi, to na podstawie umowy bądź przyjmujemy daną drogę, jak w Mrozowie. Teraz robiliśmy to jako nasze zadanie, a nie powiatu, bo wolimy na tym trzymać kontrolę. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę bardzo. Nie ma więcej chętnych do zapytań? Zamykamy punkt 9. Przechodzimy do punktu 10. W związku z wyczerpaniem porządku dzisiejszych obrad zamykam 45. sesję Rady Gminy Miękinia. Chciałbym jeszcze Państwu,
Proszę słuchać.
proszę o uwagę, poinformować. W miesiącu lipcu została zaplanowana przerwa wakacyjna w pracach Rady i taka w planie pracy była planowana sesja na 31 lipca. Teraz po interpelacji z panią mecenas tak jesteśmy zwolnieni z tej, bo to chodziło tam o płatności, to jesteśmy zwolnieni z tej sesji. Chyba żeby zaistniała jakaś nadzwyczajna sytuacja, coś ważnego wypadło, to wtedy zwołamy tą sesję, a tak dopiero będzie sesja 29 sierpnia. 22 sierpnia Komisja Oświaty wznowi obrady, 26 Komisja Budżetu, 27 Komisja Rozwoju. Dziękuję bardzo.